Hej wszystkim, dzisiaj przychodzę do Was z haulem kosmetycznym, takim typowo kosmetycznym, nie będę to już nic innego pokazywać dzisiaj. I to jest haul, to jest haul w sumie nowości, też kilka rzeczy, które dostałam. I tutaj nie przedłużając zacznę. I zacznę może od pędzli. Pędzle wyglądają tak, już go dzisiaj używałam, więc jest troszeczkę brudny. Biały, tutaj jest takim fajnym diamencikiem i to jest firma Sans Body. Mam tutaj pędzel taki wielofunkcyjny do pudru, do bronzera, do różu i również taki malutki, cieniutki, ścięty. Ja go będę używać do kresek. Też taki ładny z diamencikiem z tej samej marki. Te pędzle są mega tanie. Możecie je dorwać na przykład w Douglasie. Ten większy kosztuje około 19 zł, a ten mniejszy 7,90 z tego co pamiętam. Kolejne rzeczy też do makijażu. To będzie podkład marki Diego dallapalma. To wygląda tak. Ja mam w odcieniu 21 i to jest podkład rozświetlający. Taka śmieszna buteleczka. Tutaj normalnie sobie wyciskamy. Podkład w miarę jasny, bardzo lekki. Jest w nim bardzo dużo drobinek. Użyłam go na razie jeden raz, to jest w ogóle włoska marka. Co do dalszej recenzji, jakichś moich opinii i tak dalej, to będę Wam mówić na bieżąco, czy to w ulubieńcach, czy zrobię Wam może test na żywo, jeżeli będziecie chcieć, jak ten podkład się zachowuje. Kolejna rzecz to jest korektor z Clarinsa Eclat Minat, ten w pędzelku. Ja mam w odcieniu 01. Go używam codziennie, jest trochę brudny. On jest w odcieniu delikatnie różowym, ale bardzo ładnie zakrywa wszelkiego rodzaju zasinienia pod oczami i tak dalej. Fajnie wygląda, w ogóle nie widać tego odcienia różowego, właśnie bardzo ładnie on to wszystko niweluje. Kolejna rzecz, tutaj sobie sięgam, <clears throat> sorry, że tak. Kolejna rzecz to jest baza minimalizująca pory, taka matująca baza z Diora. Ona wygląda tak, z pompką. I słuchajcie, ja ją użyłam jak na razie dwa razy. Strasznie sucha baza, ale bardzo wygładzająca. Bardzo sucha, szybko się w ogóle tak jakby wchłania i już jej nie ma. No, użyłam jej na razie dwa razy, więc też za dużo się nie będę wypowiadała. Planuję o tej bazie zrobić osobny filmik. Będę chciała Wam pokazać, jak on wygląda właśnie, jak ona wygląda po nałożeniu podkładu, czy warto wydać tyle pieniędzy na taką bazę, ale to dowiecie się również w osobnym filmiku. Jeżeli chodzi jeszcze o kolorówkę, to kupiłam sobie taki komplecik. On był w takim pudełeczku w Sephorze z marki Too Faced i to jest Taki duet był. I to jest bronzer. Medium Deep Matte Bronzer. I to jest ten, muszę Wam tutaj przybliżę. Mam nadzieję, że Wy widzicie. Piękny odcień takiego chłodnego brązu. On jest w takiej próbce, w takiej mniejszej wersji po prostu do przetestowania, ale naprawdę produkt rewelacyjny. Już od kiedy go kupiłam, to już jest jakiś tydzień, dwa, nie no, ponad 2 tygodnie myślę. Non stop sobie nim twarz konturuję, po prostu jestem zakochana w tym produkcie. Bardzo ładny odcień brązu. I do tego była miniaturka tej kultowej maskary Too Faced Better Than Sex. Już Wam pokazuję szczoteczkę. I słuchajcie, na samym początku ja ją użyłam 2 razy. Na początku wydawała mi się beznadziejna, tragiczna, że w ogóle ona nic z moimi rzęsami nie robi. I nawet tak napisałam pod filmikiem Madzi, Casual by Me, jeżeli dobrze pamiętam, że mi ona się nie sprawdziła. Słuchajcie, ale po dłuższym testowaniu też ją używam dzień w dzień. Po prostu zakochałam się, zmieniam zupełnie zdanie, moje po prostu pierwsze dwa wrażenia, no jakieś tak może dlatego, że świeża maskara i tak wiecie, za dużo tego produktu nakładało mi się na rzęsy i one po prostu wyglądały beznadziejnie. Ale teraz po dłuższym używaniu i tak naprawdę codziennym stwierdzam, że maskara jest genialna i naprawdę już wiem, o co chodzi z tym całym boom na temat tego produktu. I ten zestaw kosztował, słuchajcie, 49 zł, także jak na przetestowanie niedużo, nie mało, no tak w sam raz wydaje mi się. Kolejna rzecz to jest peeling z yoskine, peeling enzymatyczny cery suchej i wrażliwej. 75 ml. Niedrogi był ten peeling, bo kosztował około 20 zł. Także będę testować, zobaczymy, jak mi się sprawdzi. Kolejna rzecz to jest już mój kolejny lakier z Semilaka. Jak wiecie, robię sobie teraz już od dłuższego czasu hybrydy i zamówiłam sobie odcień 023 Banana. Ja już wrzucałam kiedyś zdjęcia, jak miałam ten lakier na paznokciach. Tak to było bodajże już w lato, jak mi koleżanka robiła, no to właśnie tym odcieniem stwierdziłam, że sama sobie go teraz zamówię, skoro robię, ten odcień mi się bardzo podoba. On jest taki, słuchajcie, cytrynowy. Pięknie wygląda na paznokciach, najfajniej wygląda do opalonych dłoni. I przy okazji, już Wam tutaj pokazuję, mały bałagan. I przy okazji, bo zamówiłam sobie to na Allegro, jeżeli macie ochotę, to mogę Wam podlinkować. Domówiłam sobie aceton kosmetyczny 1 litr i tutaj nawet jest napisane www.darmasklep.pl. Ja właśnie od nich zamawiałam, tylko że na Allegro. I oni też się tak nazywają. Duży, słuchajcie, za 11 zł litrowy aceton.
I po filmiku Karoliny ze stylizacji, jak sobie przeglądałam jeszcze na tej stronie właśnie Allegro, co by sobie tam dobrać, no bo jak za przesyłkę płacę raz, no to może akurat jeszcze sobie coś dobiorę, coś mi się przyda. I zamówiłam sobie tadam, te klipsy takie do ściągania, przepraszam, o, już, do ściągania hybryd. Klipsy normalnie 10 sztuk, ciach, ciach. Zakładamy sobie tutaj na folijkę zamiast, nie na folijkę, na wacik bezpyłowy. Zamiast tej całej folii to po prostu wacik i ten klipsik. To też w ogóle kosztowało jakieś śmieszne pieniądze, bo coś koło 14 zł. I mamy to, one są naprawdę fajnie się trzymają, nic nam tutaj nie spadnie. Jeszcze jak będziemy mieć ten wacik, to już w ogóle będą się super trzymać. No i 10 takich klipsików, około 14 zł. Ułatwi mi to, bardzo mi to ułatwi cały zabieg ściągania hybryd, także mega się cieszę, że coś takiego mam. Kolejna rzecz to jest Rexona antyperspirant w promocji za 7,99 w Superfarmie. Ja ogólnie bardzo lubię te antyperspiranty z Rexony i tylko je używam. Jakoś boję się przetestować coś innego, bo mam obawy takie, że nie wiem, nie sprawdzi mi się. Aczkolwiek może mój błąd po prostu. Jak macie jakieś super ekstra antyperspiranty, które polecacie, piszcie, wypróbuję i będziemy tutaj testować. Kolejna rzecz to L'Oreal, woda micelarna. Uwielbiam, jeden z moich lepszych płynów micelarnych, jaki kiedykolwiek używam. Jeden już stoi w łazience, już gdzieś mam tyle, drugi mam w zapasie, ponieważ zmienili opakowania, jak się dowiedziałam, i formułę tych płynów micelarnych Be Beauty. W ogóle już ich nie kupuję i muszę sobie szukać jakichś innych zamienników. I kolejna rzecz to jest tutaj, o mój żal, nikogo nie zaskoczę, oczywiście tak, ha, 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 Kasia i jej żele z Lidla, w finale za 3 czy 4 zł, o zapachu moreli pomarańczy pół litra, tak polecam, bardzo fajny produkt, taki nie jest ani rzadki, słuchajcie, taka forma raczej jak galaretki, przepięknie pachnie. Może jakoś super nie nawilża, ale za cenę 3-4 zł, czego chcieć więcej. Jak dla mnie spoko. Raz na jakiś czas sobie kupuję i sobie używam. I ostatnia rzecz, prezent, który dostałam, Daisy Dream od Marca Jacobsa. Ja tutaj mam tą największą pojemność 100 ml. Piękny zapach. I to jest zapach taki owocowo-kwiatowy. Wyczuwalne, słuchajcie, ja tutaj mam jeszcze ściągę, nuty głowy, jeżyna, grejpfrut, gruszka, nuta serca jaśmin, śliwka, liczy niebieska, wisteria i nuty bazy, białe drzewa, piżmo, woda kokosowa. Przepiękny, kobiecy, taki dziewczęcy zapach, leciutki, bardzo fajny na ten okres taki letnio, Wiosenno-letni. Także taki zapach. Piękny i śliczna buteleczka, w ogóle jak to cudnie wygląda na toaletce. Ogólnie jestem zapachomaniaczką, tak jak to się mówi. Mam strasznie dużo zapachów, więc mam nadzieję, że kiedyś zrobię Wam osobny filmik na temat moich zapachów. I w ogóle przymierzam się do tego filmiku o mojej toaletce, o tych kosmetyków też mam mnóstwo, także chcę się z Wami podzielić i Wam też poopowiadać różne fajne rzeczy. Jeżeli filmik Wam się poda, oczywiście kciuki w górę. Zostawcie po sobie ślad w komentarzu, coś napiszcie. W opisie daję Wam linki do Instagrama, Snapchata, Facebooka, także jeżeli macie ochotę, to oczywiście zajrzyjcie. Ja żegnam się z Wami i do następnego. Pa!